Wielkie manewry i defilada w Hołoniewiczach, po żniwach, tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok. Doroczny odpust w Kazimierce w dniu Wniebowstąpienia Najświętszej Marii Panny, zwanej Matki Boskiej Zielnej, odbywający się piętnastego sierpnia, stał się głównym miejscem spotkań i dyskusji. Od wiosny temat Anschlussu Austrii nie dawał rozmówcom spokoju. Wszyscy ciągle dyskutowali o nadchodzącej wojnie. Miasta garnizonowe wypełniały się wojskiem, a po wsiach powołano dużo rezerwistów. Związek Strzelecki ciągle organizował uroczystości i ćwiczenia. Uczono pieśni patriotycznych, a dzieci co miesiąc musiały przynieść do szkoły po groszu na P C K. Gospodarze oddawali na wojsko zboże, dawali co łaska, nie wszystkich nawet na to było stać. Podobnie prowadzone były zbiórki na zakup uzbrojenia. Wojna wisiała w powietrzu. Tylko rozmówcy nie mogli przewidzieć daty jej rozpoczęcia. Niespodziewanie dla ludności wódz naczelny Edward Rydz-Śmigły nakazał we wrześniu trzydziestego ósmego roku przeprowadzić wielkie manewry wojskowe na Wołyniu. Niezliczone kolumny żołnierzy ćwiczyły w całej okolicy. Samochody w niespotykanej liczbie wzniecały kłęby kurzu, a warkot licznych samolotów przeszywał niebo. Tankietki bez najmniejszego trudu pokonywały leśne kałuże. Pozostawiały za sobą jedynie zapach spalin i piękne wzory po gąsienicach. Szwadrony kawalerii upiększały pola, a działa i jaszczyki z amunicją ciągnione przez dorodne konie podążały w ślad za kawalerią. Duże kolumny wojska przeszły drogą z Sarn w kierunku Czartoryska przez Hały. Żołnierze szli pieszo, a oficerowie jechali wierzchem na koniach. Rozeszła się informacja, że piechota przemieszcza się na poligon w Powórsku. Tłumy ludzi przyszły podziwiać ten przemarsz. W Polakach zapanował duch radości, wiary w potęgę Wojska Polskiego, którego wydawać by się mogło żadna siła nie pokona. Widokiem tym cieszyli się Polacy i Żydzi, których sklepy niespodziewanie zasilone zostały przez niewyobrażalne wpływy. Żołnierze odpoczywając wykupywali niemalże wszystko, co w sklepach było. Ukraińcy nie podzielali tego zachwytu. Nikt nie widział z ich strony żadnego wiwatującego na cześć Wojska Polskiego. Szanowni Państwo, a imię nasze Wołyńskie Dzieci. Jeśli chcecie przenieść się do tej Polski przedwojennej na Kresy, zanim, zanim zapłonęły, zanim zostały wymordowane bestialsko, zapraszam do zakupu książki pana Janusza Horoszkiewicza.
Temat jest nam wszystkim znany. Ukraińskie ludobójstwo na polskim narodzie. Ale czy znamy też ten okres wcześniejszy? Czy znamy też ten okres, kiedy Polacy na Wołyniu przeżywali wiele radości, wiele smutku codziennego życia, kiedy cieszyli się, śmiali, płakali, kiedy budowali domy, kiedy się żenili, kiedy pracowali, bawili się, wychowywali dzieci, kiedy chodzili do szkoły, kiedy przeżywali wspólnie święta patriotyczne na Kresach. Jeżeli chcecie poznać polskie życie na Kresach przed, przed tym, zanim Wołyń zapłonął, zapraszam Państwa w okolice Huty Stepańskiej. Zapraszam do tych e, krótkich, bo to były krótkich przedwojennych lat, kiedy jeszcze żyli. Kiedy żyli ci, którzy dzisiaj są polskimi męczennikami, którzy zostali bardzo bestialsko wymordowani od najmniejszego do najstarszego, tylko za to, że byli Polakami. Zapraszam Państwa do zakupu tej wyjątkowej książki, w której poznacie ich z imienia i nazwiska. Poznacie naszych polskich męczenników, ich życie przed tym, zanim zostali pokrojeni na kawałki. A imię nasze wołyńskie dzieci. Zapraszam do przedwojennego świata polskich Kresów. Pozdrawiam.